Co jest, mordo? Mówiłeś, że miałeś nie pić, a dopiero co wjechałeś szoty, a ty już wyjebałeś ze trzy. Wszystko jest git? Przez chwilę byłeś jak nie ty, aż się trochę martwiłem i w końcu wróciłeś i ty jaki pełen werwy, uśmiechnięty, aż sam chyba coś jebnę. Ty głupio byłoby nie jebnąć, co? Dzisiaj to pewne, ziom, że ten melanż się nie skończy przed pierwszą i mógłbym tak codziennie, byleby mnie już nie dogoniła codzienność, bo chcę od życia coś więcej, ale nie chcę tego życia co większość. Ty weź mi polej kolejkę, potem kolejne. Dziś będę to miał, jeśli zechcę. I to ta godzina już, że wezmę wszystko, co wpadnie mi w ręce. I proszę cię, polej mi jeszcze jeden shot, polej mi jeszcze coś, póki nie padłem z sił jeszcze, choć było blisko i mimo to dalej mało mi mordo. Łycha z kolą gra jak Malone i Stockton i przydałby się ktoś, kto ma coś. Ty jak taki znasz, to ich obdzwoń, bo zwiedzam sobie miasto w folklor. Kiedyś będę wdzięczny tym spalonym mostom. Marzenia każą iść pod prąd, idę tam od lat. Nad nami już robi się widno, a miałem wyjść tylko na drink. Kulę z czystą, no albo z czymś. Chuj z tym, że nie miałem dziś w planach pić całą noc i po niej jeszcze parę dni. Kiedyś z tym skończę, ale nie dziś, nie. Po lewo aż po świt, jak zwykle czas płynie. Wszystkim, ale nie mi. Chyba sam wiesz, w weekend jak coś dobija jak chcesz. Gdzieś będę się kręcić, pewnie całą noc. Miało być szybkie wyjście na te parę piw, ale się skończyło jak zawsze. Z paru się zrobiło dwanaście i rano powtórka, bo w sumie nie było aż tak źle i minęło wiele dni. I dalej lubię ten sport, na dniach wydam parę rzeczy. Może ksero, bo jest kumają kto tu jest kto. Jak nie to nie, w sumie jeśli mam być szczery, to chuj mnie to. Gdybym żył tym, co mówię, jaki zjeby. Nie wiem kim bym był, ale na pewno nie mną. Znów miałem wziąć piwo i kupiłem litr Jacka. I chuj z tego, że bez okazji. Kto mówił, że musi być jakoś, mam urodziny jak co piątek i co sobotę też pewnie ktoś ma. Tyle co wydałem na alko, to byłoby na Porsche. Rozpłynęło się od tak i nie ma już nawet na punto. Ty może i ta, ale w sumie chuj w to, przecież w tym stanie i tak nie siadałbym za kółko. Ty pewnie to fakt, siedzę sam i piję ten bourbon, bo ostatnio brzydzę się wódką. To ty płynie ten czas, minęła północ już dawno, a jak nad nami już robi się widno, a miałem wyjść tylko na drink. Kulę z czystą, no albo z czymś. Chuj z tym, że nie miałem dziś w planach pić całą noc i po niej jeszcze parę dni. Kiedyś z tym skończę, ale nie dziś, nie. Po lewo aż po świt, jak zwykle czas płynie. Wszystkim, ale nie mi.